Witam Was serdecznie w ten piękny jesienny dzień. Piękna polska złota jesień jeszcze nie nastała, ale już się robi chłodniej, już się robi zimniej. Słońce wzeszło, czas na dynię i sezon nadszedł. W związku z tym, że czas na dynię, to może spróbujemy zrobić zupę dyniową. Będzie nam w tym towarzyszyło moje ulubione, powtórnie refermentowane piwo.
Piwo jest trunkiem znanym ludzkości od co najmniej sześciu tysięcy lat. Przez niektórych uważane jest za najbardziej złożony napój i zawiera w sobie ponad osiemset różnych związków. Wartość odżywcza i aktywność biologiczna piwa jest bardzo zmienna. Zawartość składników mineralnych w piwie jest ściśle zależna od wody użytej do jej produkcji. Ilość polifenoli spełniających rolę antyoksydacyjną podyktowana jest rodzajem zastosowanego chmielu. Piwo jest dobrym źródłem witamin z grupy B, zwłaszcza niacyny i folianów. Bardzo trudno jest znaleźć informację na temat różnic w składzie poszczególnych piw. Jednak im więcej w trunku ekstraktu, tym bogatszy jego smak i tym bogatsza wartość odżywcza. Piwo powtórnie refermentowane w butelkach w pierwszych miesiącach charakteryzuje się owocowym smakiem lub nutami słodowymi lub karmelowymi. Owocowy smak może świadczyć o obecności aldehydu octowego. Smak karmelowy, maślany bądź słodowy może świadczyć o obecności diketonów wicynalnych. W toku dojrzewania trunek nabiera bardziej wytrawnego smaku, co jest prawdopodobnie efektem redukcji aldehydu octowego do etanolu bądź rozkładu diketonów do innych alkoholi. Wraz z dojrzewaniem piwo nabiera mocy i wytrawnego smaku.
Boskie.
Oprawianie cebuli. Przekrój ją na pół i obierz ze skóry. Pamiętaj, żeby dobrze organizować sobie miejsce, więc niejadalne części żywności wyrzucaj od razu do pojemników do tego przygotowanych. Natnij połówki cebuli wzdłuż, a następnie w poprzek płaszczyzny, na której leżą. Po czym zacznij siekanie. Alliina zawarta w cebuli dzięki enzymowi alliinazie hydrolizuje do allicyny, związku o ostrym, dławiącym zapachu, który charakteryzuje się właściwościami bakteriostatycznymi. Pozostałą część cebuli poszatkuj. Nie siekaj jej, by zmniejszyć ryzyko skaleczenia się nożem. Poszatkowaną cebulę przenoś nożem do naczynia specjalnie do tego przygotowanego. Cały czas dbaj o to, by stanowisko było czyste. Dbaj o swoje mise en place. Na bieżąco dbaj o to, by ostrze noża było ostre. Zawsze układaj krojone produkty spożywcze w sposób, który ułatwia Ci pracę, na płaskiej powierzchni. Zaczynaj krojenie dyni od wbicia ostrza noża, następnie przeciągaj ostrze po całości warzywa.
Używaj końcówki ostrza w celu pozbycia się niejadalnej części dyni. Owoc dyni jest doskonałym źródłem beta-karotenu, nazywanego również prowitaminą A. W analizie żywieniowej określamy ten związek jako ekwiwalent retinolu. Naturalnego beta-karotenu w przeciwieństwie do witaminy A nie da się przedawkować. Każda nadwyżkowa ilość nie jest konwertowana. Jest używana w naszym organizmie między innymi jako bardzo silny antyoksydant. Po pozbyciu się skóry z dyni podziel ją na mniejsze kawałki, które łatwiej będzie pokroić. Kształt krojonej dyni jest bez znaczenia, gdyż i tak po wstępnym podsmażeniu i ugotowaniu będziemy ją blendować. Jednak im mniejsze kawałki, tym szybciej się ona będzie gotować i tym łatwiej będzie nam ją zblendować. Imbir. Aby obrać go ze skóry, nie używaj w tym celu jarzyniaka. Jest on zbyt twardy. Używaj do tego celu noża szefa kuchni. Kładąc go na płaskiej powierzchni, ścinaj skórę z każdej strony. Imbir wykazuje silne działanie przeciwwymiotne, z tego powodu jest stosowany w medycynie, między innymi w chemioterapii. Do tej pory wyizolowano z imbiru ponad sto związków, z których największe znaczenie odgrywa gingerol, silny antyoksydant zmiatający wolne rodniki, działający w ten sposób przeciwzapalnie. Pokrój korzeń w talarki, następnie w drobne paski typu julienne. Następnie zacznij szatkować. Trzymając głownię noża wolną ręką, poruszaj jego rączką w dół i w górę, przyciągając i oddalając go od siebie. Wlej do garnka oliwę. Powinna ona pokrywać większą część powierzchni dna naczynia. Na pierwszy rzut idzie cebula. Możesz ją zeszklić lub zbrązowić. Wybór należy do Ciebie. Pamiętaj jednak, że w wyniku brązowienia nieenzymatycznego powstają szkodliwe związki dla Twojego organizmu. Im mniej zbrązowisz cebulę, tym lepiej dla Twojego zdrowia. Musisz cały czas mieszać cebulę, aby uniknąć jej przypalenia. Mieszanie pomoże także w równomiernym ogrzewaniu całej zawartości garnka. Po zbrązowieniu cebuli dodaj posiekany imbir. Wymieszaj zawartość, następnie dodaj dynię. Teraz możesz zacząć podsmażać dynię. Używaj drewnianej łyżki w celu oddzielenia jej od dna naczynia, tak aby się ona nie przypalała. Po pewnym czasie puści ona sok i to będzie moment, w którym możesz dodawać pozostałe składniki. Mniej więcej coś takiego chcesz osiągnąć. Warzywo się świeci, a w środku widać wodę. Dynia nabiera bardziej miękkiej struktury i zaczyna się odkształcać. Przyprawy. Najpierw sól. Równomiernie pokryj całą powierzchnię warzyw. W następnej kolejności dodaj granulowany czosnek.
Gałka muszkatołowa nada charakteru potrawie, delikatnej ostrości i orzechowego posmaku.
Aby zwiększyć ilość wody w zupie i nadać jej cytrusowego, słodko-kwaśnego posmaku, wciskaj do niej sok z pomarańczy. Pomarańcze są źródłem diosminy. Jest to organiczny związek chemiczny z grupy glikozydowanych flawonoidów. Mają one za zadanie chronić rośliny przed owadami i grzybami. W organizmie ludzkim często pełnią rolę czynników przeciwzapalnych. Diosmina działa przeciwobrzękowo i przeciwkrwotocznie. Istnieją hipotezy, że może być ona skuteczna w terapii chorób sercowo-naczyniowych.
Dodaj świeżo otartego pieprzu, aby podkreślić korzenne nuty. Pamiętaj, by co jakiś czas wszystko przemieszać, aby uniknąć przypalenia się potrawy od dołu. Dodaj kurkumy, jednak pamiętaj, że ma ona bardzo intensywny smak i zapach, dlatego nie możesz stosować jej zbyt dużo. Dodaj białego wina. Następnie zakryj garnek pokrywką, aby wszystko gotowało się na małym ogniu. Gdy dynia wystarczająco rozmięknie, zacznij blendować. Możesz zatrudnić do tego celu pomocnika. Blendujesz do czasu, aż osiągniesz upragnioną kremową konsystencję. Mniej więcej tak powinna wyglądać zupa po zakończeniu blendowania. Czas na spróbowanie i ocenę, czy wszystko jest w porządku. Gdy zupie brakuje słodyczy, dodaj cukru. Jest to ściśle uzależnione od słodkości pomarańczy, które zostały użyte. Wlej cztery do pięciu łyżek nierafinowanej oliwy dla podkręcenia smaku. Dodatki są opcjonalne. Tym razem dodałem drobne mrożone marchewki. Poczekaj, aż marchewki się rozmrożą, a zupa na nowo nabierze wysokiej temperatury. Znakomitym dodatkiem są nasiona słonecznika i pestki dyni.
Zarówno jedne, jak i drugie nasiona są źródłem wielu składników mineralnych, takich jak wapń, żelazo i magnez. Są także źródłem wielonienasyconych kwasów tłuszczowych.
Dodaj pietruszki albo kolendry. Oba z tych ziół nadadzą potrawie dużo świeżości. Dodawaj zawsze ziół na koniec, aby zachowywały swoją świeżość. Nektarowy miód lipowy lub wielokwiatowy ma swój charakterystyczny, lekko kwaskowaty posmak. Wraz ze słodyczą, kwaskowatością i pozostałymi przyprawami świetnie komponuje się cynamon. Po wymieszaniu spróbuj ostatni raz. To by było na tyle.